Teraz Wam pokażę taki fajny budzik. Tutaj ma pokazaną godzinę. Jest czternasta czterdzieści cztery. Jest stopni Celsjusza dziewiętnaście w tym pokoju. pięćdziesiąt dwa jest procent wilgotności. To jest jednorożec z różnymi funkcjami. Jak się obróci, tutaj są różne funkcje. Tutaj jest funkcja lampki. Tutaj jest albo off, wyłączona, albo pięć minut, żeby się włączała i się wyłączy po pięciu minutach, albo piętnaście minut i się wyłączy. Ja mam na piętnaście minut włączone. Tutaj się naciska, żeby mieć takie, taki, takie coś, żeby się włączyło. To jest dlatego taki długi przycisk, żeby jak się to tak przyciśnie, to się włącza. Wtedy godzina jest mocniej jaśniejsza. Tu to jakieś zmienianie czegoś, tu też nie wiem co, ale wiem, że tu, tutaj jest alarm. Albo włączony alarm, albo włączony. Chyba gdzieś te przyciski to się ustawia gdzieś alarm. No to pa!